Cześć, siemanko! Z tej strony Michał, a my jesteśmy w drugim odcinku z Yes Your Grace. I w tym momencie to wszystko było, napraw i kontynuujemy. Drewno, tydzień drugi. O! Nasz generał. Co nasz generał znalazł? Wasza wysokość, brak śladu potworów. Ale natknęliśmy się na tych <clears throat> bandytów. Rabowali wioskę. Czerwona głowa, ostre zęby. Herb Radowi? Myślałem, że można go znaleźć tylko w książkach i starych rękopisach. Wygląda na to, że mamy jeden tutaj. Powiedz mi, czyj sztandar nosisz? Czy to prawda, że jesteś z Radowi? Twój doradca ma rację. Radowia to mój dom. I wkrótce też twój. Ha! Dlaczego tu jesteś? Czy twoi ludzie robiliście... Co ty i twoi ludzie robiliście w pobliżu wioski? Zbieramy na życie. Jeden człowiek mógłby nazwać to grabieżą. Ja nazywam to ciężką pracą. Kto jest twoim liderem? Masz króla? Czy jesteś tylko barbarzyńskim złodziejem? Jesteśmy wolnymi ludźmi. Nie kłaniamy się królom ani lordom. Odważne słowa jak na kogoś wkraczającego do innego kraju. Odważne i głupie. Wystarczy. Wasza wysokość, nie możemy pozwolić barbarzyńcom plądrować naszych ziem. Plądrowanie i zabijanie niewinnych ludzi? Nie ma wątpliwości, że temu człowiekowi musi zostać wymierzona sprawiedliwość. Ha. W którą stronę by teraz pójść? Bo zabić go na pewno nie zabiję.
A znaj moją łaskę. Wróć do miejsca, z którego przybyłeś i nigdy tu nie wracaj. Następnym razem nie będę tak hojny. Może wcale nie jesteś taki głupi, jak myślałem. Muszę porozmawiać o tym z Aureleą. Co o tym sądzisz, Audrey? Radowianie? Tutaj? Jak mogliby przejść przez góry? Dlaczego mieliby grozić nam wojną? To dużo pytań. A bo ja potrzebuję odpowiedzi, Audrey. Wybacz mi, wasza wysokość. Jestem po prostu zdziwiony. Rozsądnie może być rozważenie odnowienia niektórych starych traktatów. Porozmawiaj ze starymi przyjaciółmi. Zobacz, kto może nam pomóc. Przy naszych obecnych zasobach wojna przyniosłaby pewną porażkę. Poczynię pewne przygotowania. Reprezentuję Bank Floriański, wasza wysokość. Słyszałem, że twój skarbiec widział lepsze czasy. Ale jestem tutaj, by ci pomóc. Jak to działa? Jeszcze raz. Jak to wszystko działa? Rozumiemy, że czasami jest ciężko być królem i chcemy <clears throat> zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby pomóc. Oferujemy szybki i łatwy dostęp do złota lub zasobów, w zależności od tego, czego w danym momencie potrzebujesz. Nasz ekskluzywny pakiet oferuje 50 złota lub zasobów, które są natychmiast dostarczane do twojej dyspozycji. Bank dostaje tylko niewielką opłatę w wysokości 10 sztuk złota lub zasobów, w zależności od rodzaju pożyczki. Pożyczki spłacane są tygodniowo po 10, aż spłacisz cały dług, wasza wysokość. Nie obciążamy cię żadnymi dodatkowymi kosztami. O, i jeszcze jedno. Udzielamy tylko jednego rodzaju pożyczki naraz. Więc jeżeli zechcesz pożyczyć złoto, nie możemy ci pożyczyć zasobów, dopóki pierwsza pożyczka nie zostanie spłacona i wzajemnie. I pamiętaj, pierwsza pożyczka jest bezpłatna. Oddajesz nam tylko to, co bierzesz. Tak, pożyczę złoto.
Możemy zaoferować 50 sztuk złota do spłaty w ciągu 5 tygodni. Pamiętaj, pierwsza pożyczka jest bezpłatna. Wezmę, bo mam mało złota. Doskonale. Coś jeszcze, wasza wysokość? Nie, na razie tyle. To wszystko. Bank Floriański zawsze chętnie pomoże. O, Lorsulia. Przynoszę nowiny, ojcze. Aurelia wymknęła się w nocy w zeszłym tygodniu. Wpadłam na nią, kiedy wracała do komnaty, cała rozbawiona i trochę wstawiona. Tak mi się wydaje. Nie powiedziała, gdzie była, ale Cedani, głupia jak zwykle, powiedziała mi, co się stało. Te dwie urządzają sobie pogawędki przez cały czas, myśląc, że nic nie widzę. Głupia? Nie mów tak źle o swojej siostrze. Co w siebie wstąpiło Lorsulia? Asalia wymknęła się na jakieś wesele. Upijała się. Ale ja... A to ja jestem zła. Lepiej porozmawiam o tym z Asalią. Wy dziewczynki doprowadzicie mnie kiedyś do szaleństwa. Trzeba będzie porozmawiać z Asalią. Wasza wysokość, mój drogi syn, nigdzie nie mogę go znaleźć. To tak naprawdę głupi mały szczeniak, ale nadal jest moim synem. Proszę, pomóż nam go znaleźć, wasza wysokość. Czy jest szansa, że można coś zrobić? A damy mu 7 sztuk złota. Myślę, że wystarczy na pokrycie straty. Wasza wysokość, czy naprawdę uważasz, że złoto może zastąpić nam syna? O. Eton? Nazywam się Eton. Jestem lordem Branki, wasza wysokość. Będę jak zwięzły to możliwe. Będę tak zwięzły, jak to możliwe. Ktoś porwał moją córkę i oczekuje zapłatę 12 sztuk złota, aby ją odzyskać.
Rzecz w tym, że wyśledziłem ich i wiem, gdzie ją trzymają. Wszystko, co zaplanowałem, potrzebuję tylko twojego generała lub który pomoże nam ją odebrać. Albo mógłbym po prostu zapłacić okup. Tak czy inaczej, będę potrzebował twojej pomocy, wasza wysokość. Weź złoto, bo w momencie, kiedy lepiej jest rozegrać to bezpiecznie. Nie dawaj im powodu, by skrzywdzili twoją córkę. Tak, jej bezpieczeństwo jest najważniejsze. Dziękuję, wasza wysokość. Dam ci znać, jak poszło. Pietro? Wasza wysokość, boję się o moje życie. Myślę, że ktoś próbuje mnie dorwać. Co się dzieje? Myślę, że ktoś mnie śledzi. Oni chcą mojej śmierci. Kim są oni? Nie wiem, skąd miałbym wiedzieć. Nic nie zrobiłem. Nie? Lepiej już pójdę. Dobra, idziemy zobaczyć, co zrobiła Asalia najpierw. Asalia. Córeczko. Tak, ojcze? We wsi był ślub. Słyszałem, że w wiosce tuż za rogiem, tuż za naszymi murami odbył się niezły ślub. Biorąc pod uwagę zasoby, które dałeś im, żeby im pomóc, na pewno tak było. Brzmi, jakby gościli rodzinę królewską. Nie, oczywiście, że nie. Słyszałem, co ludzie mówili na to wszystko. Daj spokój, wiem o ślubie. Lorsuria mi powiedziała, co się stało. Skąd miałaby to wiedzieć? O, oczywiście. Sedani. Sedani? Martwię się o ciebie. Nie wyobrażam sobie, gdyby coś ci się stało. Nie musisz się martwić. Nic mi się nie stanie. Czy wiesz, jak tam jest? Co by się stało, gdyby ktoś znalazł księżniczkę samą w wiosce? Wszyscy ci pijani bandyci. Nic się nie stało, ojcze. Byłam inaczej ubrana, byłem ostrożna, nie jestem głupia. Wiem, co robię, chciałam tylko trochę rozrywki. Lorsuria powiedziała, że się upiłaś. To kłamstwo.
Wiem, co robię, potrafię o siebie zadbać. Ile razy mam to mówić? Lorsulia. Odkąd skończyła 13 lat, myślisz, że poślubisz ją z jakimś grubym, głupim księciem i odeślesz do niego do zamku. Jeśli zamierza być takim szczurem, to może będzie to tak najlepiej. A, czyli ostatnio... Czyli to dlatego tak się ostatnio zachowuje. Tak przypuszczam. Nie zmienia to faktu, że jest po prostu irytująca. Nie zmienia to faktu, że wciąż nie przestała się wyzywać. Jesteś uziemiona. Jazdy konnej. Powiedziałem Adiemu, żeby na razie zamiast na twojej lekcji zawiesił twoje lekcje jazdy konnej. Na wypadek, gdybyś wpadła na pomysł, aby gdzieś pojechać. Pracis lub Kaldur. Co mam robić w tych zapomnianych przez Boga ścianach? Ach, głupia Lorsulia. Nauczę ją lekcji. Przestań z wyzywaniem. Lepiej porozmawiam z Lorsulią. Generale? Tak, wasza wysokość. To wszystko. Idziemy na górę. Pracuj tak dalej. Tam. Dobrze, wasza wysokość. Nasty? Miau. Luli. Ach, to ty. Asalia powiedziała mi, co się dzieje. Asalia powiedziała mi ostatnio, dlaczego czujesz się taka przygnębiona. Aha. I dlaczego tak jest?
Wkrótce lordowie i rycerze ustawią się w kolejce, by prosić o twoją rękę. Wiesz, że będę musiał kogoś wybrać. Ale możemy poczekać. Obiecuję, że nic nie zrobimy, jeżeli nie będziesz gotowa. Czas pokaże. Do zobaczenia później. Aurelea. Witaj, żono. Kochanie? Radowianie przybyli do Davern. Jeden z ich bandytów został przyprowadzony do zamku. Radowianie? To nie może być prawda. Jeśli myślisz, że chodzi o naszą obietnicę? Może być. Co myślisz? 13 lat temu obiecaliśmy Zbirowi rękę naszego nienarodzonego dziecka. Bejran, prawda? Czy to ma znaczenie? Po 13 latach w naszym zamku pojawia się Radowianin. A niech mnie. Tak, Lorsulia wkrótce stanie się kobietą i będziemy musieli znaleźć jej męża. A Bejran, czarny charakter, przybędzie tu, aby zmusić mnie do spełnienia swojej obietnicy. Jak mogliśmy obiecać rękę naszej córki Radowi? Z nożem pod gardłem nie jestem pewien, co jeszcze moglibyśmy zrobić. Pomyśleć, że nasza córka poślubi jakiegoś barbarzyńskiego bandytę. Nie możemy na to pozwolić, Eryk. Nie martw się. Rozwiążemy to. Czy pamiętasz klątwę? Nie chcę nawet o tym myśleć. Miejmy nadzieję, że klątwa jest niczym. Jak mistyfikacją. I zobaczymy, jak potoczy się sprawa z bandytą. Co teraz?
Co my zrobimy? Jeśli Bejran kiedykolwiek pojawi się, by żądać ręki naszej córki, mam nadzieję, że nikt mu nie uwierzy. Po prostu musimy grać głupa. Chyba że pojawi się z armią. Nie, bądź głupia. Jak zwykły człowiek mógłby sobie pozwolić na armię, nawet my nie możemy. Jak Radowianie mogliby dostać się do Davern? Na tym etapie wszystko wydaje się możliwe. Wsadziłeś tego bandytę do lochów? Pomyślałem, że lepiej nie będziesz turchać gniazda szerszeni. Puściłem go. Co? Planują włamać się do naszych komnat? Co jeśli zabiją nasze córki? Co jeśli... Uspokój się. Nikt się tu nie włamie. Bejran chce poślubić naszą córkę, a nie ją zabić. Eryk? Jestem przerażona. Poradzę sobie. W porządku, zostanę tutaj. Dobra. Zakończyliśmy tydzień drugi. Dobra, tu mamy 40. Dostajemy z podatków 11 i 8. Zniszczony teatr. Naprawimy w następnym odcinku. W tej chwili ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.